W tym filmiku pokażemy jeden z dowodów twierdzenia Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa mówi, że suma kwadratów przyprostokątnych trójkąta prostokątnego jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej, czyli, przy, jeżeli, czyli jeżeli przy, przyjmiemy oznaczenia takie, jakie są na tym rysunku, to twierdzenie mówi, że a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. Samych dowodów twierdzenia Pitagorasa są setki, jeżeli nie tysiące. To twierdzenie udowadniali naprawdę wszyscy. Matematycy, fizycy, Leonardo da Vinci chyba nawet przedstawił swój dowód. Jeden z amerykańskich prezydentów udowodnił to twierdzenie. Tak sobie teraz myślę, że gdyby politycy w naszym nieszczęśliwym kraju umieli w matematykę, to być może nie uchwalaliby sprzecznych ze sobą przepisów prawnych. No ale wiadomo, jakie współrzędne geograficzne, takie obyczaje, nasi politycy to co oni tam w sumie, nie wiem. Lubią się ścigać w tym, kto więcej wyda cudzych pieniędzy. Bardzo mi się takie postępowanie podoba. Anyway, przejdźmy już do dowodu tego twierdzenia. My tutaj pokażemy dowód twierdzenia Pitagorasa wynikający z podobieństwa trójkątów. Żeby udowodnić to twierdzenie w ten sposób, to poprowadźmy sobie wysokość z wierzchołka kąta prostego na przeciwprostokątną A C. Czyli prowadzimy tą, tę wysokość, ona padnie pod kątem prostym. Oznaczmy spodek tej wysokości literką D, no i możemy oznaczyć długość tego odcinka literką X, natomiast długość tego odcinka literką Y. No i może jeszcze wprowadźmy jakieś oznaczenia na kąty w tym trójkącie. Oznaczmy kąt przy wierzchołku A literką alfa, no i kąt przy wierzchołku C literką beta. Czyli w tym trójkącie prostokątnym dużym mamy kąty alfa, kąt prosty beta. W takim razie, patrząc na ten trójkąt A D B, jak tu jest alfa, tu jest kąt prosty, no to tutaj musi być kąt beta. No i patrząc na ten trójkąt B D C, jak tu jest beta, jak tu jest kąt prosty, no to tutaj musi być kąt alfa. Czyli widzimy, że na tym rysunku mamy trzy trójkąty podobne, a skoro tak, to możemy tutaj napisać sporo równości wynikających z podobieństwa trójkątów. Może napiszmy, że trójkąt, ten trójkąt A B D, A B D jest podobny do trójkąta tego dużego A C, A C B. A C B. W takim razie, jeżeli weźmiemy stosunek przeciwprostokątnej w tym trójkącie A B D, czyli odcinek A do dłuższej przyprostokątnej, czyli do Y, no to to musi być tak samo jak przeciwprostokątna, czyli x plus y w tym trójkącie A C B do dłuższej przyprostokątnej, czyli do A. A stąd wynika, jeżeli wymnożymy to na krzyż, że a do kwadratu to się równa y razy x plus y. No i teraz możemy napisać jeszcze, że mamy tutaj trójkąt B C D No i który jest podobny do tego trójkąta A C B. No i też możemy tutaj wypisać sporo równości odcinków. No to możemy napisać, że długość odcinka x, tej krótszej przyprostokątnej do przeciwprostokątnej, czyli do b, x do b to jest tak samo jak krótsza przyprostokątna, czyli b, do przeciwprostokątnej, czyli do x plus y. No i jak to wymnożymy na krzyż, to będziemy mieć, że b kwadrat to się równa x razy x plus y. Stąd wynika, jeżeli dodamy obu stronami te równości, że a do kwadratu plus b do kwadratu to się równa y razy x plus y plus x razy x plus y. W takim razie możemy x plus y wywalić przed nawias. W nawiasie zostaje z tego y, z tego x. No a x plus y to się sumuje do, do przeciwprostokątnej, czyli możemy to napisać, że tu mamy po prostu c razy c, czyli a kwadrat plus b kwadrat to się równa c kwadrat. Koniec dowodu. Bardzo lubię ten dowód, ponieważ twierdzenie Pitagorasa może sobie być jednym z najważniejszych twierdzeń geometrii euklidesowej, ale na koniec dnia zostaje, pozostaje ono prostą konsekwencją podobieństwa trójkątów. Yy, koniec.